Hej, hej, ja jestem ghexu i witam w kolejnym odcinku z gry Roblox. Dzisiaj zawrócimy sobie do przeszłości, bo będziemy grać w stare tryby Robloxa. Jest dzisiaj ze mną kusev
Siema.
i Cookie Gamings.
Hej, witajcie.
No i taki, taki powrót do przyszłości jest naprawdę fajny, bo jeszcze ta muzyka, jak mi się kojarzy z tym starym Robloxem. Boże, grałem w tego Robloxa dziewięć lat temu i pamiętam te wszystkie serwery. Powiem, że naprawdę nie mogę się doczekać, a wy?
No.
Dobra, no to yy, wy... no to jako gość odcinka, goście odcinka, no to wybierzcie jakąś mapę fajną.
Ja bym, wiesz co wybrał? Znaczy, ja tak, ja, mój pomysł to jest, znaczy, ch- powiedz najpierw twój pomysł, Kusek.
Mm, ja bym poszedł albo na Doomspire,
Doom...
albo na Hunt... Nie.
Ja bym poszedł na Doomspire.
No to Doomspire.
No ja też.
Play.
Czyli
Play. To, to jak będzie dużo łapek, y, tak poza nagraniem, to nagramy inne mapki.
Czekaj. O, jestem. Dobra, jestem już po małej przerwie, yy, ludzie, ponieważ nie mogłem przez chwilę dołączyć. Co tu się dzieje?
To jest Doomspire.
O Boże, pamiętam tego starego Robloxa. Dobra, to na naparzamy się z rakietnicy. Jezus Maria!
ja rozwaliłem im to.
<laughs> Dlaczego ja spadłem? Co jest?
Jak będzie dużo łapek, to ghexu tutaj kupi tiksy, bo tu można kupować tiksy i w sklepie można...
Tiksy tu są? Co ty, co ty
No, i tam jest
Y,
pitolisz, że tu są tiksy?
sklep.
szesnaście, dziesięć łapek i ghexu kupuje Tixy.
I jak... No, bo tu w menu są tiksy w tej grze i możesz sobie do awatara
Hexu kupuje...
Ale, ale one są za Robuxy.
rzeczy kupić.
No i
Nie, też za gry dostajesz, tak jak w oryginalnym Robloxie. Więc to jest realne.
<laughs> Co tu się dzieje? Czemu ja wybuchłem?
jak będzie dużo, to ghexu kupi ten pierwszy pakiet Tix.
Ale to jest mało, mało kosztują. One po trzydzieści robuxów nawet, mało.
O Boże, pamiętam te rakiety, jak wyglądały strasznie.
No co?
Uh! Ja ciągle spadam, ciągle umieram. Nie mogę się przyzwyczaić do tego sterowania. Bo ja, ja kiedyś grałem na takim czymś, tylko że ten... O, cześć Kuce, cześć kusev.
Dobra, pokonałem go. <laughs> No my tak spadamy troszkę.
Czekaj, bo wiesz co, bo ja tak trochę nie wiem, co zrobić.
No, musimy rakietnicą im niszczyć e, te, te, te wieżyczki.
No nie wiesz, jak się gra w Doomspire.
No to niszczmy. Nie pamiętam, bo ja, chłopie, grałem to chyba z pięć lat, pięć sześć lat temu w to ostatnio grałem.
No musisz niszczyć inne Musisz niszczyć im podstawy i tak dalej.
No to niszczymy Kus, kusev najpierw na czerwonych.
Nie! No.
Czemu na mnie?
Najpierw na czerwonych, bo tam Kuki jest.
No.
No i
No.
<laughs> O Boże!
No.
Dlaczego to nie spadło? Aha, góra! Ała!
O.
Dostałem rakietą po głowie. Co jest grane?
Wysadziłem.
To ja, nie, nie powinno tak być.
Wysadziłem cię, byku.
Ty mnie wysadziłeś? O, ty ciul. Wysadźmy to gówno na górze. Czekaj, bo zaraz tam gościu zaraz dostanie ode mnie takiego headshota. Z rakietnicy.
To ja.
Jakiś gościu jest... Jakiś gościu jest na naszej platformie, chłopie. Ale te rakiety wolno leciały.
No.
Pamiętam. Boże, i przez ten... Nie wierzę, że taki ro tak Roblox kiedyś wyglądał. Znaczy nie no, wierzę, bo w sumie grałem w nim. Ty! Walka na miecze!
Nie!
Na miecze! No i dlaczego umarłem? Czemu ja mu nic nie zadałem? Co jest grane?
Ej, jeszcze jest to stare sterowanie, że klikałeś.
No, że można było chodzić klikając. Czekaj, bo ja spadłem.
Ale też można normalnie, no. O, dobra, zabiłem typa.
Co się dzieje z moją postacią? O panie!
Nie, to tam chyba stoi.
Czekaj, nie... Strzelać do niego! Cały arsenał!
No i mnie wysadził.
Co to jest pod dwójką?
Nie wiem, jakiś... To, to było latanie, ale one chyba nie działa.
Albo to, albo to jakieś miksowanie jakiegoś napoju.
Albo muzyki dla Perfekta.
Nie, to jest latanie.
Czekaj, bo my tak trochę um umieramy, tak trochę kusev. Mam jeden K O! Ciekawe, kogo zabiłem.
Kogo? Co?
Jeden K O, czyli kogoś zabił rakietnicą.
Rakietnicą. <laughs> No tak, bo nie było snajperek, nie było żadnych innych broni, tylko po prostu bazuką się strzelało na daleko.
No, nie!
O nie! Nie!
Ale żem was, ale żem was od tyłu podkosił.
Blue team eliminated! Co jest? Ała! Dobra, jestem...
Jesteśmy w zielonych, dobra.
Ja, ja jestem żółtych.
Na żółtych.
Ale żółci też umierają!
No wiem.
Jakie gówno!
Nie wyzywaj Robloxa.
Nie wyzywam Robloxa, bo to jest najlepszy Roblox, jaki mogłem grać. Szkoda, że ktoś we mnie strzelił rakietą i umarłem.
To prawda.
Uwielbiam tego, uwielbiałem Robloxa. Ej, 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 bo to jakiś... Cookie Gamings! Cookie co tu robił? O Boże, jeszcze pamiętacie te spawny, jak po prostu nie ukrywali ich gracze, tylko po prostu tak były postawione na środku tego?
Ten, te postacie, które się tak respawn.
W sumie zieloni nie mogą prawie już atakować.
Czemu?
Bo... No i wchodzi mi jakiś tu Ja- Jafar the Beast,
<laughs> Co jest?
Jest,
O tak, dobrze, pięknie! Lecicie!
No to prawda.
<laughs> Red Team eliminated, jeszcze zieloni.
Red Team eliminated!
Zieloni jeszcze. Ku- Kuki do mnie?
Dobra, ja nie chcę żyć.
Nie, Kuki do Kuseva poszedł. Nie, czekajcie.
Ha, ha, ha.
jest, jestem zielony. Kusev, dawaj ich.
Jesteśmy w dupie.
Lecimy.
Totalnie w dupie.
Po tej rundzie idziemy na inną gierkę.
Tak, po tej... No, spadłem, wpadłem przez szczelinę jakąś.
Nie, to w kolejnym odcinku będzie inna gra.
Dobrze, zabiję.
Nie. Nie, dwie gry na ten odcinek i reszta w następnych odcinkach.
No, dwie gry na odcinek robimy.
Dwie gry na odcinek.
A jak będzie dużo lat...
Ej, jak on lata?
Jak...
Lecicie!
Ej, la, latam!
Trzy.
I believe I can fly. I believe I can
<laughs> Le latasz?
Siema. No latam. Jestem u was.
Spróbuję latać. Nie, nie latam. Wy...
Zabiłem kogoś.
Ja sobie wyleciałem po prostu w powietrze.
Łatwo, łatwo. Łatwo. Nie!
Co się stało?
Dobra.
Strzelają w nas!
Bo...
A, jesteśmy atakowani! Ile ich tam jest? Ile rakiet leci?
Dobrze.
Ile rakiet leci? Kurde!
Czemu ty brzmisz jak David, jak się drzesz?
Nie wiem! Spadłem!
Jest!
O, nie!
Podkosiłem ich.
Przegraliśmy.
Łatwo. Green wins the match. G G.
Okej, no to yy, drodzy widzowie, widzimy się na następnej grze z Kukim i z Kusewem, prawda?
No.
Tak.
Jesteś.
Drodzy widzowie, jesteśmy właśnie po przerwie, jesteśmy teraz na Roblox Bowling. Nie wiem, czy pamiętacie taki y, serwer. Tutaj właśnie z Kukim jestem, właśnie idziemy do... Idziemy pograć w kręgle, bo z Kukim założyłem się, że jest y, y, pipo.
Yy, najpierw się mówimy, że się nic nie zakładałeś i to wymyśliłeś na raz, dwa, trzy, hop, siup.
No w sumie, dobra, mm, czy te kręgle w ogóle powstaną?
Działają.
Działają, bardzo się cieszę, czekaj.
O, patrz.
Lecą kręgle! Siuuu!
Czekaj, czekaj.
Jak będzie dużo lajków, jak będzie dużo lajków, to w kolejnym odcinku będą aż trzy odcinki.
Nie trafiłem!
Znaczy trzy gry.
Trzy odcinki to ciekawe. Czemu ja jestem ciem ciemny? Jestem brązowy.
Jesteś cieniem mgły.
O!
Walczysz z ostrym cieniem mgły, panie. O Boże. Jak ja pamiętam to wszystko. Jeszcze...
Dobra, bingo.
Czemu ta mina jest krzywa?
Ja tego w ogóle nie pamiętam.
Ja też tego nie pamiętam, ale ja chyba pamiętam tak troszeczkę tylko. Znaczy, nie pamiętam w ogóle, ale pamiętam troszkę. Ej, dobra, czy te, czy te, czy, proszę państwa, czy te kręgle się resetują, bo coś mi się nie wydaje.
Tak. Tak. Musisz na to czerwone kliknąć, na to zielone, na tej maszynie takiej.
No.
To się fajnie, to się fajnie zresetowały.
No ty, no nie, no bo to ci... O, dzięki.
To idę tam, nie mogę.
No czemu to tak dziwnie działa?
No nie wiem, to, to nie...
Nie wiem, to, to jest stary Roblox.
Nie, to... Zrozum to, to...
Patrz, jakie wielkie piłki.
Zrozum to, to jest stary Roblox, czyli tutaj jeszcze nawet chyba logiki nie było. A to się resetuje co parę sekund chyba. Albo minut.
Patrz.
Panie.
Jak nie było logiki, a jak niby stworzyli tą grę, Matole?
Normalnie. Po ludzku. A, wy, a więc drodzy widzowie, yy, tak mi się wydaje, że takim, ak yy, takim akcentem tiksowym i robloxowym możemy zakończyć odcinek.
Powiedziałem.
Chodźcie.
Czekaj, gdzie ty? Gdzie ty?
Chodź, chodź Kusev i Kuki tutaj do mnie. Dobrze. Ale z takim akcentem możemy po prostu zakończyć odcinek. Mam nadzieję, że możecie zostawić subskrypcję i, i łapkę w górę, jeżeli wam się spodobało.
Ci!
A Kusev, a Kusev będzie tańczył z radości. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Dzięki. Hej, hej!
Hej, hej!